Witajcie na kanale maigra, Maciej z tej strony. E, witajcie w Stegnie. Jestem obecnie na wakacjach, stąd też może zauważyliście, że tych filmików za wiele nie ma. Nie wiem też, co ta kamera w <laughs> ogóle wam pokazuje, no ale, ale spróbuję coś tam wam nagrać. E, z tej okazji zrobię kilka pogadanek. I dzisiejsza pogadanka, przynajmniej ta, którą teraz oglądacie, będzie na temat nowego dodatku Pokemon, czyli Evolution Skies? S. Evolutionary Skies? Wiecie, o co chodzi. Zestaw, w którym będą Eevee ewolucje i w którym będzie zestaw z Rayquazą. No i Duraludonem, który jest taki naprawdę, tak naprawdę jest zapychaczem. Set będzie absolutnie, absolutnie bardzo dobry. Celowo nie mówię, że fantastyczne, nie wiadomo co, bo wiadomo, nie jest to poziom Shining Fates, nie jest to poziom Hidden Fates. Ciężko powiedzieć o Champions Path, ale chcę zaznaczyć, że to jest zwykły zestaw, który po prostu wyjdzie za te kilka miesięcy. Bo obecnie jak to nagrywam jest szóstego maj, szóstego czerwiec, o matko, już jest szósty czerwiec. No i dopiero za chwilę wychodzi Chilling Reign. O tym też sobie pogadamy, chociaż myślę, że wrzucę najpierw filmik o Chilling Reign, tak mi się wydaje, a nagrywam odwrotnie. W każdym razie. O, skuterkiem sobie jeżdżą ludziska. W każdym razie, e, zestaw z Eevee, ta część z Eevee będzie absolutnie fantastyczna, naprawdę. E, to, że on, ten zestaw będzie połączony z Rayquazą i Duraludonem, tak naprawdę działa na niekorzyść tego setu. O ile sama Rayquaza jest spoko, o tyle stworzenie całego booster boxa tylko dla jednej Rayquazy, no to już nie jest taki jakiś super hiper. To jest mniej więcej poziom Vivid Voltage, tylko Vivid Voltage miało Amazing Rare. Tutaj ich nie będzie. Tutaj będziemy mieć Eevee ewolucję do trafienia i to znowu wszystko będzie w ostatnim slocie. O ile te alternatywne arty są naprawdę genialne, są super, po prostu fantastyczne. Na pewno sobie ob- y, otworzymy trochę Chilling Reign na kanale. Na sto procent, bo chciałbym chociaż jednego Umbreona trafić. Tego lepszego, nie? Yy, tak. Zestawy z Eevee Evolution. Aha, no tak, Chilling Reign, no widzicie, już mi się miesza. Yy, na pewno ten Evolution Skies, czy jak on tam się nazywa, yy, te sobie otworzymy, bo Chilling Reign no to jest ten, co, co wychodzi w czerwcu. <clears throat> Nie wiem jakie, opatrzcie, darmowe Wi-Fi. Drzewo daje darmowe Wi-Fi. O.
Z tego, co też zauważyłem, akurat Evolutionary Skies wychodzi razem z zestawem z Marni. I to może oznaczać, że ten zestaw z Marni będzie jeszcze lepszy niż zakładano, bo nie tylko będziemy mieć te promocyjne karty, które są no, no bardzo dobre, no fantastyczne jak na taki mały zestaw. No to było wiadomo, że będzie chyba siedem boosterków, nie? siedem albo osiem boosterków. Wyobrażacie sobie, jeżeli te siedem boosterków to będą Evolutionary Skies? Już to będzie genialny box. To będzie naprawdę fantastyczny box. Ja robiłem takie założenie, że w zależności od tego, jakie boosterki będą w środku, tyle będę kasował za te boksy, bo już kilka osób złożyło zamówienie u mnie na te boksy. Niedużo, paręnaście boksów chyba tylko. To oczywiście te boksy będą odłożone, jak dostanę przydział dystrybutorów. Ale <laughs> jeżeli to będą te lepsze boosterki, no to wybaczcie, ale nie będę sprzedawał aż tak poniżej ceny, ceny rynkowej. Co dalej, to co do tego setu? W sumie jeszcze trochę ciężko powiedzieć, bo nie wiadomo, co będzie z tymi fajniejszymi alternative artami. Widzicie coś z tego może? To może tak będę trzymał kamerę. Ponieważ, jak wiecie, Espeon V Max Alternative Art jest obecnie wycięty z japońskiego zestawu Eevee Heroes, ponieważ jest on w tym boksie takim specjalnym premium zestawie trenerskim. Niby nic takiego, ale jednak nie wiadomo, ile tego wszystkiego będzie powycinane w naszym angielskim zestawie. Zakładam, że część na pewno będzie wyciętej. Nie wiem, czy pamiętacie, jak to było na poziomie Cosmic Eclipse. Espeon z Deoxysem oraz Umbreon z, z Darkraiem były wycięte do osobnego zestawu, w którym no było tam kilka różnych paczek, jedna duża karta promo, no i oczywiście te dwie mniejsze karty promo. Na szczęście moja piękna, dobra żona kupiła mi kiedyś taki zestaw, więc te dwie karty promo mam. Aczkolwiek, no ogólnie to bym tego nie miał, gdyby to było w zestawie Cosmic Eclipse, bo jednak alternatywne arty w tym zestawie <clears throat> nie były proste do kupienia. Więc spodziewajcie się tego, że sporo, sporo alternatywów będzie wyciętych. Nie wiemy, które, ale wiemy, że na pewno będą powycinane. No właśnie, godzina dwudziesta pierwsza, a tak naprawdę tylko jedna restauracja otwarta. To jest urok małych, bardzo małych miasteczek na dość małych wysepkach. O.
Nie wiem, co tu dużo więcej mówić na temat Eevee Heroes, na Evolutionary Skies na ten moment, ponieważ no, wiele więcej informacji nie zostało wypuszczonych. Póki co wychodzą informacje na temat właśnie tego zestawu z Rayquazą i Duraludonem. Myślę, że zobaczymy alternative arty obu Pokemonów. O ile Duraludon to pewnie nikogo nie obchodzi, o tyle Rayquaza jest dość popularna. Więc zakładałbym, że też będzie taką dobrą kartą. Ale mówię, to jest poziom, poziom tego Vivid Voltage bez Amazing Rare'ów. Czyli no fajny set, ale nie urywa. Eevee zmieniają bardzo, bardzo dużo. No ale co ja będę wam mówił? Jeżeli byście sobie spojrzeli dzisiaj na eBay, dzisiaj, to boksy chodzą po sześćset dolarów. sześćset dolarów to sześć razy tyle, <clears throat> ile boksy mają przy, pre, ceny przy premierze. No. <clears throat> Chociaż wydaje mi się, że nawet więcej, bo boksy takie zwykłe zestawy niepopularne japońskie w dniu premiery można było dorwać za jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt dolarów. Jak już wiecie, ja swojego boksa niestety nie dostanę, ponieważ Collect Pokemon, od którego chciałem kupić, niestety nie otrzymał towaru. Więc <laughs> wiecie, ciężko powiedzieć, jak to będzie ze mną, nie? Ale, ale liczę, że będzie dobrze. Dobra, myślę, że tyle na temat gdybania o Eevee. Za chwilę słyszymy się w innej pogadance. Trzymajcie się, heja.